Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu, wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie, lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwstawić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie.
O Panie, wzywam imię Twe, nad bezkres fal podnoszę wzrok, gdzie morze drży w ramionach Twych wytchnienie me, bo Ciebie mam, jestem Twój.
Słuchając dzisiejszych słów Jezusa o wojnach, o przewrotach, o prześladowaniach, wystarczy włączyć wiadomości i zobaczyć, że ten koniec świata dokonuje się na naszych oczach, że to nie jest jakiś moment, jakaś jedna chwila, ale że koniec świata jest procesem, że Pan Bóg przychodzi powoli. Trzeba jednak pytać się, patrząc na te wojny i przewroty, o których Pan Jezus mówi, żebyśmy się nimi nie przejmowali, żebyśmy się tym nie trwożyli. Ważniejszym mówi, popatrz, parafrazując jego słowa, czy rzeczywiście walka i wojna dokonuje się w twoim sercu, w twojej duszy. Czasem używamy tego pojęcia walka duchowa. Czy jednak rzeczywiście czujemy wewnętrznie, że o coś walczymy? Czy nasze życie duchowe to jest faktycznie walka, to jest faktycznie zmaganie? Ostatnio na lekcji religii usłyszałem od jednego z uczniów, że księdza można nazwać, powiedzieć o nim, że to jest żołnierz Boga. O każdym z wierzących można powiedzieć, że jest takim żołnierzem, takim walczącym przede wszystkim o swoje zbawienie. No i teraz trzeba byłoby się zapytać, gdy żołnierz idzie na wojnę, ponosi jakieś ryzyko, czegoś się boi, z czymś się zmaga, odnosi rany, coś traci. Gdy patrzysz na swoje życie duchowe, czy rzeczywiście jest to walka, czy zmagasz się, czy tracisz, czy odnosisz rany, czy przychodzisz do lekarza, jakim jest Chrystus, czy na nowo wychodzisz na pole bitwy, czy może właśnie jesteś gdzieś ukryty, dezerterujesz, wycofujesz się, bo przecież i na wojnie znaleźlibyśmy takich, którzy są tchórzami, którzy nie chcą walczyć, którzy uciekają przed walką. Być może i nas ogarnęło takie duchowe lenistwo, że nasze życie duchowe faktycznie nie jest żadną walką, nie jest żadną wojną, nie jest żadnym zmaganiem, ale jest takim świętym spokojem albo podejmowaniem pracy nad sobą w tych sferach, które nie wymagają od nas wysiłku. Te wojny i przewroty, prześladowania, o których mówi dzisiaj Jezus, one mają być znakomitą okazją do tego, żeby dawać świadectwo. Siłą rzeczy więc trzeba się zastanowić nad tym, jak to jest z tym naszym głoszeniem, mówieniem o Bogu innym swoim życiem, bo przede wszystkim nasze życie powinno prowokować innych do tego, aby pytali siebie o to, gdzie jest Pan Bóg w ich życiu, w jakim miejscu, jaką relację mają z Nim. I co charakterystyczne dla tych słów Pana Jezusa, to to, że powiedział, żebyśmy sobie nie przygotowywali wcześniej żadnej mowy, że Duch Święty będzie tym wszystkim kierował, tym dawaniem tego świadectwa. To pokazuje, że To świadectwo to nie ma być, jak przygotowujemy się do referatu, czy jak ksiądz przygotowuje się do kazania. Zresztą wy widzicie, czy ktoś po prostu czyta coś z kartki, czy rzeczywiście mówi z serca, a to ma być faktycznie. Ludzie patrząc na nas mają widzieć w nas ludzi, którzy okej, korzystają z tego świata, żyją w tym świecie, ale nie są do niego kurczowo przywiązani. Któryś z ojców Kościoła powiedział takie słowa, że chrześcijanin to jest człowiek, taki obraz dawał, że to jest człowiek, którego jedna noga zawsze jest podniesiona, jakby oderwana od ziemi, przez co chciał pokazać, że to jest człowiek ciągle wędrujący, idący do przodu, że patrzy na swoje życie jako na taką wędrówkę, że się tutaj nie zatrzymuje, że nie szuka sobie jakiegoś ciepełka, jakiegoś miejsca, w którym miałby zostać na wieczność. Nas też powinna charakteryzować jakby ciągła podróż, ta świadomość tego, że to, gdzie jestem, to nie jest moje miejsce na stałe, że to jest tylko moje chwilowe mieszkanie, moim prawdziwym domem jest niebo.